Cześć! Wczoraj na Instagramie zadałam Wam pytanie, jaki film w tym tygodniu wybieracie. Wybraliście egzamin. W takim razie rozwiązujemy. Czy w przedstawionej sytuacji wjeżdżasz na drogę ekspresową? I tu mamy znak, że tak, jest to droga ekspresowa. Czy mając zamiar zawrócić na tym skrzyżowaniu, jesteś na właściwym pasie ruchu? Jesteśmy na pasie ruchu do jazdy na wprost, więc nie. Czy wolno Ci polewać oparzenie zimną wodą? Tak, zimną wodą możemy. Nie wolno gorącą wodą. Czy w tej sytuacji po wyminięciu pojazdu masz prawo zmienić światła mijania na drogowe? Wyminęliśmy ten pojazd, nie ma już żadnego pojazdu, więc tak, możemy zmienić. Czy w tej sytuacji masz obowiązek włączenia kierunkowskazu, jeżeli zamierzasz zmienić pas ruchu? Przy zmianie pasa ruchu powinniśmy włączyć kierunkowskaz. Czy masz prawo cofać pojazdem na drodze ekspresowej? Nie, na drodze ekspresowej nie wolno cofać. Czy w tej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo? Mamy tutaj linię ciągłą, więc nie. Czy w widocznej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? I tutaj mamy skrzyżowanie, więc tak, dojeżdżamy do skrzyżowania, więc tak, mamy obowiązek. Czy w przedstawionej sytuacji zbliżasz się do przejazdu kolejowego z zaporami? I ten znak oznacza przejazd kolejowy z zaporami, więc tak. Czy w tej sytuacji wolno Ci jeszcze skręcić w prawo? Żeby skręcić w prawo, musielibyśmy być na tym pasie, a tu mamy linię ciągłą, więc nie. Czy w tej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo bez zatrzymania się? Jesteśmy na dobrym pasie, mamy strzałkę warunkową, więc musimy się zatrzymać, czyli nie. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed tramwajem? A tam mieliśmy sygnalizację świetlną, bezkolizyjną, zieloną, czyli tak, mamy pierwszeństwo. Czy wolno Ci zawrócić na najbliższym skrzyżowaniu? Mamy zakaz skrętu w lewo, więc nie możemy również zawracać. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Jesteśmy na drodze z pierwszeństwem, więc nie musimy mu ustępować. Czy w tej sytuacji, zamierzając skręcić w prawo, masz obowiązek zatrzymać się przed skrzyżowaniem? Nie, nie mamy obowiązku, nie mamy tutaj znaku stop. Jeżeli jest bezpieczny przejazd, to nie, nie musimy. Czy na tym skrzyżowaniu masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z lewej strony? No nie, my jesteśmy na drodze podporządkowanej, a on na drodze z pierwszeństwem, więc nie, nie mamy.
Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi jadącemu z przeciwka, który zamierza skręcić w lewo? My w prawo, on w lewo, więc my mamy pierwszeństwo, czyli nie musimy mu ustępować. Czy w tej sytuacji powinieneś przygotować się do ruszenia? W tej chwili mamy czerwone światło. Zapala się żółte, więc tak, możemy przygotować się do ruszenia. Czy w tej sytuacji nadawany sygnał świetlny zabrania Ci wjazdu za sygnalizator? I tutaj mamy strzałkę kierunkową, czerwoną, więc tak, zabrania. Czy w tej sytuacji, dojeżdżając drogą dwukierunkową do wierzchołka wzniesienia, masz prawo wyprzedzić motocykl? Nie wolno nam wyprzedzać na wierzchołku wzniesienia, więc nie, nie mamy prawa. Czy masz prawo prowadzić samochód osobowy z przyczepą lekką po autostradzie z prędkością stu kilometrów na godzinę? A nie, B tak, ale tylko w godzinach od dwudziestej trzeciej do piątej rano, C tak, ale tylko w godzinach od piątej do dwudziestej trzeciej. Nie, nie mamy prawa, ponieważ obowiązuje nas osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Która z wymienionych czynności należy do obowiązków kierowcy uczestniczącego w zdarzeniu drogowym, w którym nie ma osób zabitych lub rannych? A. Pozostawienie pojazdu w miejscu zdarzenia. B. Wezwanie policji. C. Usunięcie pojazdu z miejsca zdarzenia, aby nie powodował zagrożenia lub tamowania ruchu. No, powinniśmy usunąć pojazd. Odpowiedź C. Czy posiadając prawo jazdy kategorii B od co najmniej trzech lat masz prawo kierować motocyklem o pojemności skokowej silnika nie większej niż sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych? A tak, B nie, C tak pod warunkiem jazdy z maksymalną prędkością trzydziestu kilometrów na godzinę. Tak, w takim wypadku mamy prawo kierować takim motocyklem. Odpowiedź A. Który z obowiązków dotyczy właściciela samochodu osobowego? A. Poddawanie pojazdu okresowym badaniom technicznym. B. Zawarcie umowy ubezpieczenia N W. C. Zawarcie umowy ubezpieczenia autokasko. Obowiązkowe jest poddawanie pojazdu okresowym badaniom technicznym. Odpowiedź A. W którym z przypadków system A B S może pomóc kierującemu pojazdem w utrzymaniu sterowności? A. Przy hamowaniu, gdy pojazd wpadł w boczny poślizg. B. Wyłącznie podczas hamowania na prostym odcinku drogi. C. Wyłącznie podczas hamowania na zakręcie. Te słowa wyłącznie wykluczają nam odpowiedź B i C, a pierwsza jest prawidłowa przy hamowaniu, gdy pojazd wpadł w boczny poślizg, czyli odpowiedź A. Która z wymienionych technik jazdy pasuje do określenia ekonomiczna jazda samochodem? A. Używanie tylko hamulca roboczego do zmniejszenia prędkości jazdy. B. Używanie silnika do zmniejszenia prędkości jazdy. C. Częsta zmiana biegów w celu utrzymania wysokich obrotów silnika. Ekonomiczna jazda to używanie silnika do zmniejszenia prędkości jazdy. Odpowiedź B.
Co powinieneś widzieć w prawidłowo ustawionym lusterku wstecznym wewnętrznym? A. Dziecko siedzące w foteliku za siedzeniem pasażera. B. Odbicie własnej twarzy. C. Tylną szybę i drogę za pojazdem. Powinniśmy widzieć tylną szybę i drogę za pojazdem. Odpowiedź C. Jakiej wielkości nie ma prawa przekroczyć rzeczywista masa całkowita przyczepy ciągniętej przez samochód osobowy? A. Masy własnej samochodu. B. Rzeczywistej masy całkowitej samochodu. C. Rzeczywistej masy całkowitej samochodu pomniejszonej o czterdzieści procent. Według przepisów nie powinna ona przekroczyć rzeczywistej masy całkowitej samochodu. Odpowiedź B. W jakich warunkach masz prawo włączyć tylne światła przeciwmgłowe? A. Gdy widoczność w obfitym deszczu jest ograniczona do sześćdziesięciu metrów. B. Gdy widoczność w gęstej mgle jest ograniczona do stu metrów. C. Gdy widoczność podczas opadów śniegu jest mniejsza niż pięćdziesiąt metrów. I tylne światła przeciwmgłowe możemy włączyć, gdy widoczność jest ograniczona do pięćdziesięciu metrów. Czyli odpowiedź C jest odpowiedzią prawidłową. Z jaką prędkością masz obowiązek jechać na autostradzie? A. Co najmniej czterdzieści kilometrów na godzinę. B. Co najmniej sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. C. Bezpieczną, nie utrudniającą jazdy innym kierującym, jednak nie większą niż dopuszczalna. I odpowiedź C jest tutaj odpowiedzią prawidłową, ponieważ nie mamy określonej odgórnie minimalnej prędkości na autostradzie. Z jaką dopuszczalną prędkością wolno Ci kierować samochodem osobowym po drodze za widocznymi znakami? A. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w godzinach od piątej do dwudziestej trzeciej, B. pięćdziesiąt kilometrów w godzinach od dwudziestej trzeciej do piątej, C. sześćdziesiąt kilometrów przez całą dobę. No już chyba wszyscy znają odpowiedź na to pytanie, bo cały czas nam się ono przytrafia. Jest to ograniczenie do sześćdziesięciu, czyli sześćdziesiąt kilometrów przez całą dobę, odpowiedź C. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno Ci jechać po drodze za tymi znakami, jeśli holujesz inny samochód osobowy? Wyjeżdżamy z obszaru zabudowanego i teraz A trzydzieści kilometrów na godzinę, B sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, C dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Czyli poza terenem zabudowanym jest to sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, odpowiedź B. I zakończyliśmy. Mamy maksymalną ilość punktów, co oznacza, że wszystkie odpowiedzi były prawidłowe. Dzięki wielkie za wspólne rozwiązywanie. Zapraszam na inne filmy, zapraszam do naszego serwisu i aplikacji, gdzie znajdziecie pełną aktualną bazę pytań. Oczywiście do naszych mediów społecznościowych i pamiętajcie o zniżce za rozwiązanie testu demo. Pozdrawiam, hej!